Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Aż do żniwa. Królowanie Boga w swojej dynamice wyraża się najpierw w zasianiu dobrego ziarna. To jedyne, ale jakże ważne, bo definiujące jakość określenie. Wróg wsiewa chwast, tylko w pszenicę. Jest dopiero drugi w kolejności działania oraz inny. Zamierza osłabienie, zaanektowanie przestrzeni życiowej przynależnej ziarnom pszenicy. Mimo iż aktywność ta ma miejsce w nocy, Pan zasiewu wie, w przeciwieństwie do sług. Oni mogą dowiedzieć się od Niego, gdy zapytają. Zabrania im ingerencji. Zło nie ma zawłaszczyć uwagi i sił. W dniu żniw, dopiero gdy Pan poleci, ma być ono usunięte. Warto przyłożyć do tej przypowieści własne życie, dostrzec jego wartość już w zasiewie, uchwycić sekwencję działania Boga i zweryfikować, gdzie kierujemy uwagę i siłę.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.